Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dziś rozwiązanie kolejnego konkursu. Tym razem mieliśmy banalne zdanie nie umiem gwizdać. Oczywiście, słuchajcie, jak najbardziej macie prawo użyć czasownika can, bo can znaczy móc, umieć, potrafić. Czyli ja nie umiem gwizdać, I can't whistle. Oczywiście Amerykanie mówią can't, czyli I can't whistle po amerykańsku, albo I can't whistle po brytyjsku. Uwaga, długie A, żeby nie wyszedł brzydki wyraz. Jednakże, słuchajcie, chciałem was uświadomić co do jednej rzeczy, że może dojść do nieporozumienia z uwagi na to, że can właśnie ma trzy znaczenia. Móc, umieć, potrafić. Czyli jeżeli ktoś mówi I can't whistle, to co zakładamy, że on w ogóle nie umie gwizdać? Czy może nie może zagwizdać z jakiegoś powodu? I tu jest problem. Więc wyobraźmy sobie, że ktoś wrócił od dentysty. Miał znieczulenie, ma zdrętwiałe tu mięśnie, no i próbuje zagwizdać. No i mówi, o kurczę, nie mogę zagwizdać, tak? Czyli on umie gwizdać, ale w tym momencie nie może zagwizdać, bo jest zdrętwiały. No i też powie, I can't whistle. W związku z tym zdanie I can't whistle jest dwuznaczne. Albo nie umiem w ogóle gwizdać, albo nie mogę zagwizdać w tym momencie, bo coś się stało. W związku z tym chciałem wam zaproponować drugą strukturę, bardzo fajną, bardzo naturalną. Do you know w pytaniu do you know how to, czyli know how to. To jest bardzo fajna fryzura, nie fryzura, tylko struktura bardzo często pomijana w szkole czy na kursach. Czyli nasze zdanie równie naturalnie będzie brzmiało I don't know how to whistle. I don't know how to whistle. Czyli nie wiem, jak zagwizdać. I w tym momencie już nie ma wątpliwości, jakie znaczenie. Ta osoba w ogóle nie umie, nie potrafi gwizdać. Dam wam inne przykłady, gdzie właśnie może dojść do nieporozumienia. Wyobraźmy sobie, że nie wiem, ktoś ma nowy telefon, nie potrafi go przyciszyć. No i biorę ten telefon i proszę kogoś, mógłbyś go przyciszyć? No to pierwsze, co nam przyjdzie do głowy, to właśnie od razu can you, tak? Can you turn it down? Czy mógłbyś go przyciszyć? Ale przecież to zdanie też jest dwuznaczne, bo to może znaczyć, że ktoś słucha za głośno, ja go proszę. Słuchaj, możesz go przyciszyć? Can you turn it down? Czy możesz przyciszyć ten telefon? No a ja się chciałem zapytać, czy umiesz go przyciszyć, bo ja nie potrafię. No i wtedy znowu pytam, do you know how to? Do you know how to turn it down? Czy wiesz, jak go przyciszyć?
Ale tak jak mówię, wiadomo, zawsze jest jakiś kontekst, niemniej jednak ta kwestia tego gwizdania właśnie, że ja umiem, ale akurat nie mogę, bo jestem zdrętwiały, bardzo ładnie pokazuje, że może nam się przydać struktura know how to. Czyli jak chcę powiedzieć nie umiem pływać, no to śmiało przez can, I can't swim, albo I don't know how to swim. Nie wiem, jak pływać. Zauważcie też, że co do struktury know how to, my też używamy takiej struktury. Przecież my też, jeżeli chodzi o przyciszanie tego telefonu, mogę tak komuś powiedzieć, słuchaj, wiesz, jak go przyciszyć? Tak? To jest dokładnie to samo. Słuchaj, wiesz, jak to przyciszyć? Natomiast w życiu nie powiemy, słuchaj, wiesz, jak zagwizdać? Bo u nas to już nie zadziała, tak? Natomiast w języku angielskim ta struktura działa w każdym możliwym kontekście, jeżeli tylko chcesz się zapytać, czy ktoś coś umie. Do you know how to? A teraz tradycyjnie próbujemy coś znaleźć w internecie. I mamy pierwszy przykład na tym kanale. Pan tu opowiada o rozwijaniu jakiegoś tam biznesu, no i mówi, że trzeba umieć składać ofertę i pyta się swojego rozmówcy: Do you know how to bid? Czy wiesz, jak składać ofertę? Posłuchajcie.
Your partners are creative. Somebody needs to know how to bid. And so do you know how to bid?
Do you know how to bid? Czy umiesz składać ofertę? I kolejny przykład na tym kanale. Pan tutaj robi jakiś taki poradnik co do podróżowania, co wziąć, czego nie brać, ale generalnie, żeby pack light, tak? Czyli żeby się spakować lekko. To jest zwrot po angielsku, to pack light, czyli żeby nie brać dużo rzeczy na naszą podróż. Dlaczego? Pan tłumaczy.
Easily. We've been talking about the joy of travel.
We've been talking about the joy of travel, tak? Czyli rozmawialiśmy do tej pory albo dalej rozmawiamy na temat przyjemności z podróży, ale co? You can't really have, nie możesz mieć czego?
Well, you can't really have the joy of
Nie możesz odczuwać radości z podróży
travel if you don't know how to pack light.
if you don't know how to pack light, czyli jeśli nie potrafisz właśnie spakować się, żeby się nie przepakować, tak? Nie wziąć za dużo rzeczy. No i znowu właśnie zamiast if you can't, jeśli nie potrafisz, nie używa can't, tylko don't know how to pack light. Jeszcze raz.
We've been talking about the joy of travel. Well, you can't really have the joy of travel if you don't know how to pack light.
I kolejny przykład z tego kanału. Pani doktor mówi: We don't know how to prevent all cancers. Tak? Czyli nie wiemy, nie potrafimy zapobiegać wszystkim rodzajom raka, but we know how to prevent one of the most, ale wiemy, jak zapobiegać jednemu z nich, najważniejszemu, posłuchajcie.
That were preventable. We don't know how to prevent all cancers, but we know how to prevent the one of the most important ones, which is lung cancer.
Czyli one of the most important ones, which is lung cancer, tak? Czyli jeden z tych najważniejszych, czyli rak płuc. Okej, i ktoś z Was powie, no dobra, ale my też tak mówimy w takim kontekście, że nie wiemy, jak tam na przykład leczyć raka. Natomiast chcielibyście pewnie usłyszeć przykład stricte, że nie umiem na przykład pływać. I tu Wam pokażę, że pan oczywiście, to znaczy oczywiście, tu akurat pan mówi metaforycznie. Tutaj znowu jakaś tam rozmowa o biznesie. Czy jak nie umiesz pływać, to nie wskakujesz do basenu, tak? W sensie, żeby nie iść tam na jakieś szerokie wody. You don't know how to swim. Znaczy to było o mnie, tak? Taki przykład ogólny. I don't know how to swim. I shouldn't jump in a pool. No i macie właśnie przykład. Nie potrafię pływać, a dosłownie nie wiem, jak pływać. No my tak nie powiemy, nie wiem, jak pływać. My powiemy, nie potrafię pływać. Czyli to, co mówiłem, ta struktura działa w każdym możliwym kontekście, jeśli tylko chcę powiedzieć, że nie potrafię. Czyli właśnie ten przykład z gwizdaniem. Posłuchajcie.
Hey, I don't know how to swim. I shouldn't jump in a pool.
Okej, dzięki. Trzymajcie się.